Was, widzowie, pamiętacie, jak nagrywałem z Sebkiem y, właśnie Steal a Brainrot, to powracamy i dzisiaj znowu będziemy nagrywać zbieranie tych brainrotów. Ja mam w ogóle mega dobre brainroty, pokażę wam je i mam lepsze niż poprzednio, o wiele, naprawdę. Cztery sekrety lecą, cztery sekrety mam normalnie. Zobaczcie, jak nie wierzycie, to sami sobie zobaczcie, zobacz. Pat, mat, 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 gold, orcalero, udin, din, din, dun, tripi, trapi, tralero i trzy tralero, treno, struzzo, turbo trzy tysiące. Wejdziemy na kolejne piętro, to tu mamy Lawakkę Saturno Saturnite, Extinct, tra... znaczy mam pięć secretów. Extinct Tralero, Los Tralaleritos, Los Bambinitos, Exiting Ballerina, Exiting Tralero, Exiting Ballerina i jeszcze Black Hole Goat. To jest mój najlepszy. I jeszcze dzisiaj zdobyłem tą lawakę Saturno Saturnite, więc dzisiaj z Sebkiem będziemy nagrywać Steal a Brainrot. Przywitaj się z widzami. Przywitaj się z widzami. Ale nie bij. On nie bije cały czas. No. Przywitaj się z widzami, ale nie bij. Gdzie on polazł? Ja się boję, że Sebek mi w ogóle ukradnie to brainrot, ale on mi powiedział, że nie kradnie. To na spokojnie. Link, widzowie. Co? Ale się głupio przywitał. Ja wejdzie, my wejdziemy do jego bazy i specjalnie pooglądamy jego brainrot. Co my tu mamy? Balerinę, bombombini gusini. No spokojnie. Nie jest najgorzej. A, on nie bije. Ucieczka! No, mam fajne triki. I ja mogę... Ja chyba Sebkowi dam jedno, jednego tralalero. Ej, Seba? Seba. Seba, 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 Seba. No. Dać ci tralalero tralala. Dać ci tralalero tralala. No, dam mu tralalero tralala. Dać ci tralalero tralala.
No. Ja mu pozwalam, więc nic się nie stało, że mi kradnie. Tralalero, tralala. No. Napiszę mu podziękuj. Podzie... Podziękuj. Podziękuj. Podziękuj za tralalero, tralala. <laughs> Dzięki. No widzicie, dałem mu tralalero, tralala. Więc mu tak będzie fajnie. Szybko, nie kradniemy mu na spokojnie. Nie ukradniemy mu nic. My tylko tu sobie wejdziemy do jego bazuki i się wychodzimy z bazuki. Jest moja baza. O, tu. No więc, co byśmy zrobili? Eee, o co? No. Kasę zbiorę. Mam dużo kasy do zebrania. Wow. Ui. Tu mamy kasę. Ej, muszę zamknąć bazę, żeby mi nic. Ale on mi chyba powiedział, że nie kradnie. Ja mu pozwoliłem tralerero, więc se wziął. Hmm? No. E. What? Co ty? Co on robi? What? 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 A co jest ten jakiego uderza? What? O, ma. A ja pokażę mu, jak to jest fajnie mieć y, gołta. Pokażę mu gołta. Mam gołta normalnie. Zobacz to, mam gołta, mam gołta. Gołta. Zobacz, gołtem jestem. Jestem gołtem, troluję go jako gołt. Ej, ja nagrywam odcinek, że troluję Sebka jako brainrot. Nie wiem, kiedy to nagram, ale nagram. Kiedyś. Może. Kiedyś może nagram, że troluję Sebka jako brainrot, że idą bardzo dobre. Hmm. A żeby to mieć, to ja sobie w sklepie z Robuxy muszę kupić y, tego admina. Będę miał admina i wtedy można się stawać brainrotami i będę go prankował. Co robimy? No nudy są. Ui. Nic. Ok.
Rip. A w ogóle pokażę wam sposób, jak strollować znajomych, że, y, że jak najprościej ukraść kogo, okraść kogoś. Kupujemy sobie dużo tych pułapek. Tyle, ile macie. Możecie, tyle, ile możecie, kupcie sobie pułapek. Dużo sobie kupcie. Ważne, żebyście dużo pułapek kupili. I potem kładźcie je w jedno miejsce. W taki sposób, aby was nie zauważył. Mnie akurat zauważył. Ale wasz kolega nie może mieć A D H D. <laughs> Co on robi mi? A, ja chciałem go strollować tylko. No chyba uciekać muszę. Szybko chować. Bo zaraz dostanie bana, on dostanie bana. No nie! Nie kradnij mi! Jezu. Dobra, wypuszczę go na spokojnie. No! Jezu, no! Mówiłeś, że nie kradniesz. Mówiłeś, że nie kradniesz. Właśnie. No, dobra, wyszedł. Nie. Hmm, weź mi stąd idź. Dobra. I tu go normalnie trzeba strollować. To nie może być tak, że on mi będzie kradł coś. Prawie mi ukradł, widzieliście tralero? A potem wziął ten jedno stróże i tak skakał z nim. To jest sposób na ukradanie, ale ja na szczęście go złapałem. No. Ui. A i dzisiaj sobie porysujemy. No i pat mat mat. X D. Nudy z tymi brainrotami, nic nie idzie, X D. Jeden, dwa, trzy. Dobra. No. Więc co jeszcze byśmy zrobili? Jezu, on mi zaraz naprawdę, on, on poluje po to, żeby tylko okraść kogoś. On nic innego nie robi. Dobra, postawię nową bazukę mu. On jej chyba nie zniszczy, mam nadzieję. Dobra. Biję to. No. Ui, wow. A! Boże, po co ja to zrobiłem?
Po co ja to zrobiłem? No! No! Jezu. Nie no, ja wychodzę, poczekaj. Dobra, nieważne, nie kończymy filmu. Ja tylko się przestraszyłem, że on mi naprawdę coś ukradnie. Ale chyba nie ukradł. Nie, wszystko chyba zostało, mam taką nadzieję, że nic mi chyba nie ukradł, nie? Ej, wyszedł! Wyszedł! Wyszedł Seba! Seba wyszedł, nie! Czemu Seba wystu wyszedł? Nie, to nie może być tak, że wyszedł. Jak wyszedł, to znaczy, że chyba musimy sami nagrywać. Ale pamiętaj, pamiętacie jak, pa, pamiętacie jak nagrywałem właśnie część pierwszą, to jak on wyszedł, to szła Girafa Celestre i jeszcze właśnie ten y, Treno Struzzo Turbo trzy tysiące. A to Girafa Celestre już poszła w rebirfie. No, ja to jeszcze sobie pogram trochę, bo chcę trochę zdobyć brainrotów. Mam nadzieję, że sobie się nie zdenerwował czy coś. I mi nawet pokażę wam dowód. Ja... A nie, tutaj tak naprawdę... Nie. On mi pisał, że nie kradnie. A tak naprawdę próbował mi ukraść, ale on ma dziwny sposób. Próbował mi ukraść Treno Struzzo, Turbo trzy tysiące i Tralalero. Spokojnie. No. Właśnie próbował mi je ukraść, ale dobrze, że nie próbował mi ukraść mojego Black Hole Goata, bo on jest moim najlepszym brainrotem. A ile on zrobił? Nie no, czemu Seb, Sebek nie gra? Sebek nie gra. Łe. Trochę, nie wiem, jak nic nie będzie dobrego szło, jak coś dobrego będzie szło, to ja was tutaj zgarnę. Dobra. O Boże, minęły już cztery godziny i nic i dobrego nie leci. Cztery godziny minęły i nic dobrego nie leci. Jedynie co leciało to Nubini Pizzanini. Ja cię, już nie mam siły tak patrzeć, się gapić w to, aż jakiś dobry brainrot przejdzie. No więc musimy pozbierać kasę. To będzie nasze zajęcie. Miało być Sebkiem, ale Sebek wyszedł tak samo jak ja, bo on mi próbował ukraść, ale to jest sposób taki.
Jestem dumny z tej lawaki. Dzisiaj ją zdobyłem. Bez żadnego szczęścia, bez kupywania szczęścia. W ogóle bez szczęścia. Dobra. My już chyba kończymy film. Wiem, że był chyba dla was trochę krótki, jakieś dwanaście minut widzę. Dobra, pa. W połowie filmu wyszedł Sebek. Pa. A, i, i za, zostawcie y, film, znaczy hashtag, hashtag y, steal a brainrot, steal a brainrot. Jak nie wiecie, jak to się pisze, to ja wam napiszę na czacie. To się pisze hashtag ste, steal, steal a brainrot. O tak to się pisze. Hashtag steal a brainrot. I wtedy może film będzie popularniejszy. Więc pa pa!